Opowiemy Wam dzisiaj o wymiarach, bo wiele osób pyta, a jak zrobić, jakie szerokie te grządki, jakie szerokie ścieżki i tak dalej. To dzisiaj powiemy Wam dokładnie, jakiej szerokości my robimy i to się sprawdza pod każdym, myślę, prawie każdym względem. Jak to się mówi, Agatka, pierwsze koty za płoty, nie?
Ech.
Czyli to jest jak się eksmituje kota z domu. <laughs> Trochę będzie przeszkadzać ta nadstawka, jak będziemy rozwozić ziemię, natomiast no, trzeba było dać pierwszą i ją dobrze ustawić względem drzwi, żeby w miarę było w środek, bo chcemy mieć...
Zawsze można ją usunąć potem.
Zawsze można usunąć, ale chcemy mieć symetrycznie, a była nam potrzebna po to, żeby wymierzyć dobrze i prawidłowo ścieżkę, którą chcieliśmy tutaj mieć tak, żeby wyszła taczka. A przy okazji, Agatka, zerknij ile, ile nam te ścieżki tutaj... O, przy okazji dowiecie się, jakie tutaj wymiary mamy. Nasza taczka wchodzi bez problemu nóżkami, to jest najważniejsze. Ile mamy ścieżkę? <laughs> Patrz, jak równo wyszła spać z drugiej strony.
czterdzieści pięć idealnie.
Zobaczymy, czy równo robimy.
czterdzieści pięć i pół.
czterdzieści pięć i siedem.
No to tak nie do końca równo, ale to jeszcze, jeszcze skoryguję.
To się mogło przesunąć.
No tak, można było pchnąć. I teraz tak, to czterdzieści pięć to macie e, ścieżkę, a tutaj mamy sześćdziesiąt pięć z haczykiem.
I
sześćdziesiąt pięć z haczykiem mierzone od poli, od poliwęglanu.
sześćdziesiąt dwa netto w grządka, tak?
Tak, od poliwęglanu, a sprawdźmy po drugiej stronie, ale generalnie sześćdziesiąt pięć taki był zamysł, żeby mniej więcej było, więc słuchajcie, strzelać nic z tego nie będzie, więc tam dopuszczalne jest do pół centymetra przesunięcia, ale jak się komuś przesunie pięć centymetrów, no to już jest trochę przesada, tak? sześćdziesiąt pięć równiutko, proszę bardzo. Czyli mamy sześćdziesiąt pięć grządka, czterdzieści pięć ścieżka. Skrzynia jest sto dwadzieścia na osiemdziesiąt, więc wiemy, że ta środkowa ma osiemdziesiąt centymetrów. Można sprawdzić. Ale tutaj się producent raczej się...
siedemdziesiąt dziewięć i,
dziewięć. <laughs>
i siedem.
No tak, to też zależy jak się wygnie.
Ale to się rusza.
A, to się nam rusza, no to dobra. No i po drugiej stronie jest to samo, ścieżka czterdzieści pięć yy, i tam sześćdziesiąt pięć na grządkę. Można ewe- ewentualnie zastosować taki myk, gdyby ktoś chciał z Was oczywiście, że na przykład jedną ścieżkę zrobić, znaczy jedną grządkę zrobić węższą, a po tej stronie na przykład szerszą. I to oczywiście wtedy nie będzie na środku, tylko będzie przesunięte. Tak też można zrobić, bo na przykład w tej węższej grządce sadzić inne rośliny, a szeroka na przykład będzie potrzebna.
Albo wtedy ścieżkę będziesz miał.
Albo ścieżkę jedną szerszą.
Ale dojście do szerokiej grządki tutaj. Tutaj w tej chwili jest taka szerokość, że się dostanie do rośliny, która będzie z tyłu.
Będzie ciężej, tak?
Natomiast robienie szerszej, no to to już, to ma osiemdziesiąt. No to to już jest
Tak. Jest ciężko, osiemdziesiąt, no. A dlatego robimy szerszą na środku, żeby po pierwsze właśnie dostać do niej z obu stron, bo do tej grządki możecie podejść z obu stron, do tej już nie. Więc osiemdziesiąt to już jest za dużo, ale z dwóch stron jak podchodzicie jest idealnie. Z drugiej strony to jest punkt, w którym mamy najwyżej szklarnię, więc najwięcej chcemy zawsze nasadzić na grządce środkowej, po to, żeby tu rosły najwyższe pomidory, które rzeczywiście puszczamy do samego sufitu. I jak widzicie też na samej górze, na samym szczycie są również dane śruby oczkowe, więc tam również będzie biegł drut i również do niego będą podwiązywane pomidory. W naszej trioszce ostatnio zrobiliśmy coś takiego, że druty były puszczone po tym, po tym przęśle, więc jeszcze te dziesięć, dwanaście, nawet piętnaście tu jest, straciliśmy, bo druty były niżej. Oczywiście łatwiej było podwiązywać, ale lepiej sobie wziąć taką jakąś, jakiś stołeczek albo, albo kantówkę grubą, stanąć na niej i podwiązywać dużo wyżej, wtedy te pomidory mają większą szansę wyrośnięcia. Oczywiście raczej staramy się obcinać później w uprawianiu, żeby nie dotykały poliwęglanu, bo wtedy wiadomo, wilgoć na liściach jest niepożądana.
To tyle. I teraz po prostu jedziemy dalej z deskami, a środka na razie nie będziemy dalej robić, żeby można było taczką spokojnie nawozić tutaj grunt za tą deskę.